Niedawno opublikowałem film o czwartej metodzie na ślimaki. Czwartej. I poprzedniej nocy wyszedłem znowu polować na ślimaki. I zostańcie na tym filmie i zobaczcie, jakie były efekty mego polowania. A dzisiaj wiatr wieje. A co do czwartej metody na ślimaki, to kliknijcie kartę. Tutaj jest film, jak łowiłem i dzisiaj też wybieram się na łowy.
Tak jak zapowiadałem, idziemy zobaczyć, czy są ślimaki w ogródku dzisiejszej nocy.
Metoda na piwo jest skuteczna. Tutaj jest film, kliknijcie kartę, chociaż jest trochę droga, dlatego szukam innych metod, innych rozwiązań, jak zwalczyć ślimaki w ogródku mniejszym kosztem. Nieraz trzeba po prostu popracować, wyjść w nocy i łapać ślimaki. Tak jak zrobiłem to ostatnio. Wiem, że nie wszystkim to się spodoba, no bo komu chce się chodzić w nocy z latarką i łapać ślimaki.
Jeden ślimaczek, malutki. Drugi ślimaczek. Też malutki. Dwa malutkie ślimaczki na razie znalazłem. Trzeci malutki ślimaczek. I czwarty malutki ślimaczek. Wrzucimy je do tego starego piwa, bo nie wziąłem wiaderka ze sobą. Tutaj były ślimaki ostatnio, ale teraz widzę jednego ślimaka. Na to dużego. To będzie 12. ślimak dzisiaj. Wow! Tu jest czad. Widzicie to? Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ślimaków. 9.
Taki duży tu jest ślimak. Ten też jest całkiem niezłym okazem. Proszę bardzo. O. Spokojnie sięga od końca do drewienka, gdyby na to chciał wleść. No to liczymy teraz. Ten miał być 12. Hop. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22, ale bez tego liścia choć no tu. I się poparzyłem pokrzywami i w rękę, i w nogę. Zobaczcie, jakie poświęcenie, żeby ślimaki zebrać. Stawimy taczkę. Zabierzemy słoik. Tutaj Agnieszka robi gnojówkę. Tu jeden ślimak do gnojówki dotarł. Jeszcze jeden. Plus jeden. Uziemienie. Ale tu ślimaczków nie ma przy uziemieniu. Może tam gdzieś są. W środku. Teraz niespodzianka, bo jeden ślimak siedzi tu. Mamy plus 3 ślimaki. Przeglądam wszystkie liście rabarbaru. Widzę, że są pogryzione, czyli ślimaki tu buszowały, ale w tym momencie nie widzę żadnego więcej ślimaka w liściach rabarbaru. Tylko ten jeden był. Czyżby tyle wygryzł rabarbaru? Czy może to te ślimaki w skorupkach podgryzają rabarbar? Nie znalazłem nic więcej. Bierzemy patio. A już widziałem jednego ślimaka na patio. Zaraz do niego dojdziemy. O, tutaj mamy gościa. Kolejny, plus jeden.
I to by było na tyle w temacie zbierania ślimaków. 20 parę ślimaków na pewno zebrałem, a wynik jest, uwaga, na tej karcie. Myk! No i teraz wiecie już, ile ślimaków zebrałem tej nocy. Jest to wynik dość duży, ale jednak połowę tego, co przedtem, czyli o połowę wymuciłem populację ślimaków poprzednim razem. Czas do domu i iść spać. Jutro rano dogram końcówkę i wnioski. W tym małym warzywniaku nie ma ani jednego ślimaka, nie widzę. Agnieszka już tu zrobiła porządek. I widać oregano oraz posadziła 3 dynie. W tych kwiatkach Agnieszki tym razem nie ma ani jednego ślimaka. Spodem też nie ma. Pierwsze podsumowanie: w warzywniaku było tylko 11 ślimaków. Większość, taka największa populacja była pod komórką i gdzieniegdzie jeszcze coś tam znalazłem. W rabarbarze był tylko jeden ślimak bez skorupki, ten nagi. Jeszcze znalazłem ćmę. Gapi się na mnie. A może to nie ćma? Na pomidorze to coś siedzi. Czas na wsadzanie pomidorów do ziemi. A tu na wszelki wypadek, żeby te cholery nie wylazły, to je przycisnę kamyczkiem.
Skuteczne, bo za pierwszym razem wyleciało 44 ślimaki, a za drugim razem 25 ślimaków. Efekt już jest taki, że prawie 70 ślimaków wyleciało z ogródka tylko w dwa nocne spacery po ogródku z pensetą i wiaderkiem albo słoikiem. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco i napiszcie, jakie wy macie metody na walkę ze ślimakami. Na naszym kanale znajdziecie też inne filmy dotyczące walki ze ślimakami. To są poprzednie dwie metody, a tutaj jest nasz ostatni film. Zapraszam i do zobaczenia w następnym filmie.
Tutaj Agnieszka posadziła dynię. 3, dwie już ładnie przyjmują, trzecia pewnie też, a obok niej dwa ślimaki. I niedaleko następny ślimak.